Ale mam patrzeć tu i czytać tam, czy tak pokazywać?
Masz patrzeć w kamerę.
Dostajesz karteczki, czytasz je na głos, tak jakbyś czytała do ludzi z mównicy.
Czy ty to przeczytałeś? Muszę to czytać?
A co to ma na celu, powiedz?
Czy nie czytać tak na przykład?
Nie, nie.
W swoim życiu dokonałem wiele wpłat na projekty i wydarzenia.
Prawie 30 tysięcy pojedynczych
Wpłat na projekty i publikacji o projektach i na portalu.
Ponad 630
Kurwa. Publikacji o projektach i portalu.
Prawie 2 miliony projektów. <laughs> Prawie 2 miliony wpłacone na projekty.
Prawie 20 tysięcy ludzi na fejsie.
Ponad 700 odpalonych kampanii.
Prawie 300 udanych projektów.
Prawie 300 udanych projektów.
Działamy już prawie 3 lata. Mamy wiele sukcesów, którymi nie umiemy.
Mamy wiele sukcesów, jeszcze raz. Mamy wiele sukcesów, którymi
Mamy wiele sukcesów, którymi
I lubimy się chwalić.
lubimy się chwalić.
Dzisiaj jesteśmy zgranym i doświadczonym zespołem.
Dzisiaj jesteśmy zgranym i doświadczonym zespołem.
A zaczynałem to wszystko praktycznie sam.
Udaje się.
Udaje się.
Udaje się.
Jest nieźle.
Jest nieźle.
Jest nieźle.
Jest nieźle.
Pytacie dlaczego?
Głównie dzięki Wam.
Głównie dzięki Wam.
Dzięki Tobie.
Dzięki Twojemu projektowi.
Dzięki Twojemu wsparciu.
Dzięki Twojemu wsparciu.
Dzięki Twojemu wsparciu.
Polak potrafi.
Tu są ludzie.
Tu jesteście Wy.
Tu jesteście Wy.
Razem z nami.
Dlatego spotkajmy się.
Bez spiny i twardego harmonogramu.
Wpadnij w piątek do Głośnej.
Wpadnij w
Wpadnij w piątek do Głośnej.
Pogadamy, wypijemy kawę, piwo, herbatę.
Może podpowiesz nam, co
Może podpowiesz nam, co zmienić lub zrobić lepiej.
Zapraszam.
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 Zapraszamy.
Pożegnaj się teraz ładnie. Żegnam ładnie.
Mam się pożegnać, czy mam przeczytać, że się pożegnaj?
Pożegnaj się teraz ładnie.
Czy mam się pożegnać, naprawdę, tak? A nie, że przeczytać.
Pożegnaj się teraz ładnie. Żegnam się ładnie.
Dzięki za oglądanie i wpadnij na polakpotrafi.pl.